Past Simple. Szybka powtórka. Kiedy stosujemy past simple? Gdy jakaś czynność miała miejsce w przeszłości. Charakterystyczne określenia czasu dla past simple to yesterday, 2 days ago, last month, in 2021. Yesterday – wczoraj, 2 days ago – 2 dni temu, last month – w zeszłym miesiącu, in 2021 – w 2021 roku. Przykłady twierdzeń w past simple. She went to the cinema last Monday. Ona poszła do kina w zeszły poniedziałek. They played football yesterday. Oni grali w piłkę nożną wczoraj. Przykłady przeczeń w past simple. She didn't go to the cinema last Monday. Ona nie poszła do kina w zeszły poniedziałek. They didn't play football yesterday. Oni nie grali w piłkę nożną wczoraj. Przykłady pytań w past simple. Did she go to the cinema last Monday? Czy ona poszła do kina w zeszły poniedziałek? Yes, she did. Tak, poszła. No, she didn't. Nie, nie poszła. Did they play football yesterday? Czy oni grali w piłkę nożną wczoraj? Yes, they did. Tak, grali. No, they didn't. Nie, nie grali. Pamiętaj, do czasowników nieregularnych dodajemy przeważnie końcówkę ed. Play, played, work, worked. Czasowniki nieregularne trzeba znać na pamięć. Tabela czasowników nieregularnych. Do, did, go, went.